Stokrotne dzięki Ci, Jezu. Psalm trzydzieści cztery, werset czwarty. Wysławiajcie Pana ze mną, wywyższajcie wspólne imię Jego, wspólnie imię Jego. Będę wysławiać Cię, Panie, będę dziękować Ci z całej duszy. Wyratowałeś moją mamusię z ciężkiej choroby, wyrwałeś ją z mroków śmierci. Poziom cukru we krwi o godzinie czternastej wynosił o osiemset jednostek, a o północy, gdy pogotowie przywiozło mamusię do szpitala, był w normie. W międzyczasie słaliśmy do Twojego Bożego tronu modlitwy o ratunek. Usłyszałeś je i wszechmocna Twoja moc zbiła poziom cukru zagrażającego życiu do poziomu normalnego. Dziwne wydało się to lekarzom szpitala, lecz w, nocy, w mocy Boga wszystko jest możliwe. Ponadto ropień w brzuchu mamusi zniknął za cudownym dotknięciem Twoich Bożych rąk. Ocaliłeś nas, Panie, z strasznej udręki, wybawiłeś nas z przybitych na duchu i wlałeś światło nadziei w nasze serca. Zachowałeś mamusię przy życiu. Niech Ci będą, Jezu, stokrotne dzięki. Niech święte Twoje imię sławi cały wszechświat. Niech przyroda wyśpiewa Ci hymn chwały i wdzięczności. Niech o cudzie Twym dowie się cały krąg ziemi. Amen.